Witajcie na moim part 2. Mama mi obrała kiwi, więc kroimy nasze kiwi na plasterki. A wtedy na takie paseczki. I teraz siekamy ostatnie kiwi, żeby był taki musik. Dajmy teraz serek waniliowy. Może mam jeszcze jedną śniadaniówce. Dobra, mam jeszcze jedną śniadaniówce. Mamy serek. Chciałam wziąć jedną z lodówki, jedną z śniadaniówki. Mieszamy teraz nasz serek i wygładzamy. Wygładzamy. Dobra. I kładziemy banany.
Nie, bo ci muszę pokazać, jak jechałam na babulę, jaki dostałam znak z góry. No ej, parsknęłam kurwa śmiechem. Dlatego ci muszę to pokazać, bo nie wiem, dlatego ci już miałam to pokazać tyle razy po prostu, ale później
I układamy kiwi i dajemy ten nasz musik z kiwi na banany.
No na babulę i gościu ustawił, bilet i gościu ustawił i nie wierzyłam.
Dobra.
Patrzyłam trzy razy, no cały czas patrzyłam i się uśmiechałam.
I dodajemy odrobinkę cukru. Będzie part 3, jak moja mama będzie oceniała. Bo teraz to niestety nie zdążę. Będzie part 3, więc papatki na moim part 3.